Ben, witam, witam tego typu. Tutaj są frytki tego typu. A z frytek się robi ziemniaków tego typu. No właśnie, łopabym tego typu. Ja tutaj przygotowałem to wszystko tego typu. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Tego typu. Spróbujcie, idźcie do przodu tego typu. Łopabym tego typu. Właśnie tutaj powinna być frytkownica specjalna, ale nie mamy tego typu. Trzeba na pytanie tego typu robić. No właśnie, trzeba iść do przodu, nie do tyłu tego typu. Ale nie martwcie się o to, tego typu. Tą frytkownicę kupię i będzie git majonez tego typu. Łopabym tego typu. Życzę wam smacznego, idźcie do przodu, nie do tyłu tego typu. Ja tutaj robię frytki, a wy trzymacie się tego typu. Bęc.